Uh, we are studying the armor of deliverance, the armor of God, of how you can be strengthened, fortified, um, armored, to where you can have victory in your personal life on planet Earth.
Studiujemy zbroję uwolnienia. Zbroję Bożą. O tym, jak możesz być wzmocniony, utwierdzony, opancerzony, aby odnieść zwycięstwo w życiu prywatnym na planecie Ziemi. Jest ważne nie tylko zacząć żyć dobrym życiem, ale żeby też zakończyć je zwycięsko.
It is so necessary that we not only start, you know, to live a good life, but we end that life, you know, uh, victoriously. In, in the Word of God, we are given the armor by which we can win.
W Słowie Bożym dostajemy zbroję, przez którą możemy wygrać
And so we will be studying that armor, uh, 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 the armor of God, and, and we will be praying that, that you, you know, will come to a place to where you can say, hey, I know how to win, and I, I am a winner, and I am not a loser.
i będziemy studiować tę zbroję Bożą. Będziemy modlić się, żebyś doszedł do miejsca, gdzie możesz powiedzieć: wiem, jak wygrać, jestem zwycięzcą i nie jestem przegranym.
If you'd open your Bible to Ephesians chapter six, beginning in verse ten, it says, now finally, my brethren, be strong in Jehovah and in the power of his might.
Jeśli otworzycie swoją Biblię na liście do Efezjan sześć, w wersecie dziesiątym powiedziane jest: w końcu, moi bracia, umacniajcie się w Panu i w potędze Jego mocy. Później jest:
And then it says, put on the whole armor of God.
przywdziejcie pełną zbroję Bożą.
You ought to put a circle around the word whole.
Zakreślcie sobie słowo pełną, abyście mogli się ostać wobec zasadzek diabła.
In order that you might be able to withstand against the tricks of the devil. Because we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom ciemności tego świata, przeciw duchowemu złu na wyżynach niebieskich.
This is lesson number three in the group of lessons, the Armor of Deliverance.
Oto trzecia lekcja spośród grupy lekcji o zbroi uwolnienia.
And the title of this lesson is Holes in the Armor.
Tytuł tej lekcji to Dziury w zbroi. Dziury w zbroi.
Holes in the Armor.
Każda zbroja ludzka ma swoje słabe strony.
Uh, all human armor has its weakness. Now you can, you know, it don't matter if it's a new tank or, or a, a new plane.
Nie ma znaczenia, czy to nowy czołg, czy nowy samolot.
Every human armor has its weaknesses.
Każda zbroja ludzka ma swoje słabości.
And it is possible for someone else to penetrate that armor because somewhere there is a hole that the enemy can get through.
I to jest możliwe dla kogoś innego, żeby przebić tę zbroję, bo gdzieś tam jest szczelina, przez którą wróg może wejść.
When any nation, in any dispensation or any generation feels that they are invincible, any nation, and a number of nations have felt that way, an enemy seeks to find a way to destroy their power.
Kiedy jakakolwiek nacja, odłam czy pokolenie czują, że są niepokonane, jakikolwiek naród, wiele czuło się w ten sposób, wróg szuka sposobu, by zniszczyć ich siłę.
They find a hole in the armor.
Znajduje otwór w ich zbroi.
If you'd like to go back a little ways,
Jeśli chcielibyście się nieco cofnąć, możemy powrócić do Babilończyków.
we can go back to the Babylonians. They were the first world empire.
Byli pierwszym imperium światowym.
Great, mighty, they thought invincible.
Wielcy, potężni, myśleli, że są niepokonani. Mieli wielki mur wokół swojej stolicy Babilonu, na którego szczycie dwa rydwany mogły jechać ramię przy ramieniu.
They had a mighty wall around their capital city of Babylon that I understand two chariots could run abreast on top of that high wall. They said, hey, we got it made.
Mówili, my go postawiliśmy, nikt nie przebije się do Babilonu.
Nobody will ever penetrate Babylon. They had gates Possibly of tarnished brass.
Mieli bramy, prawdopodobnie ze zmatowiałego mosiądzu.
They said they can shoot their darts, but it won't do them any good.
Mówili, mogą strzelać swoimi strzałami, ale nic to im nie da.
Uh, they can, they, they can bring on their big trees and knock against the wall.
Mogą przynieść swoje wielkie drzewa i walić w mur.
We can stand it.
My wytrzymamy.
We, we are secure.
Jesteśmy bezpieczni.
But the night that the Medes and Persians invaded Babylon, they didn't bother about walls and they didn't bother about gates.
Lecz w nocy, w której Medowie i Persowie napadli na Babilon, nie przejmowali się ścianami i bramami.
They diverted
Przekierowali bieg tej wielkiej rzeki Eufrat, który przebiegał przez środek ich miasta.
that great river, Euphrates, that ran through the middle of their city. They diverted the waters of that river.
Przekierowali wody tej rzeki. To był geniusz nawigacji i pracy z wodą.
Now that was a masterpiece of, of you know, of, of navigation or, or, or of, of, of working with water.
Gdzieś u biegu rzeki przekierowali wodę tej rzeki, wielkiej rzeki.
Somewhere up that river, they diverted that water of a river, mighty river.
Rzeka wyschła po tej stronie i przeszli tuż pod wrotami powodziowymi.
And the river dried up on that side, and they walked right underneath the floodgates. Walked right, the whole army, while the king and a thousand of his lords were feasting in, in, in the grand palace.
Weszli całą armią, podczas gdy król i tysiąc jego szlachciców ucztowało w wielkim pałacu.
The Medes and the Persians were coming underneath the gates, and they slew them all.
Medowie i Persowie przechodzili pod wrotami i zarżnęli ich wszystkich, wszystkich możnych.
They slew all the mighty men, like in Washington, D C, if the president and all of Congress and all of the Supreme Court and all of the mighty men were in one great ballroom, and they were all killed at one time.
To tak jakby w Waszyngtonie prezydent, cały kongres, cały Sąd Najwyższy i wszyscy wysoko postawieni byli w jednej wielkiej sali balowej i zostali zabici w tym samym momencie.
That's what happened in Babylon.
To właśnie stało się w Babilonie.
There was a hole in the armor.
Była szczelina w zbroi.
<laughs> Now, they didn't think it was there, but it was there.
Nie wiedzieli, że tam była, ale tam była.
In every armor of man, there's a hole in it.
W każdej zbroi ludzkiej jest otwór, ale w zbroi Bożej jej nie ma.
But in the armor of God, there is no hole.
Nie możesz przebić zbroi Bożej, kiedy jest używana i nałożona w odpowiedni sposób.
You cannot penetrate the armor of God when it's used right and when it's put on right. You cannot penetrate the armor of God.
Nie możesz przebić zbroi Bożej.
When we read further back in history, uh, one, one, one area that fascinates us is what we call the Wall of China.
Kiedy czytamy dalej w historii, jeden obszar, który nas fascynuje, to to, co nazywamy murem chińskim.
Um, for many, many hundreds of years, China was invincible.
Przez setki lat Chiny były niepokonane. Wszyscy ich wrogowie byli na północy.
All of its enemies were to the north. China had no enemies to the south.
Chiny nie miały wrogów na południu, do równika były potężne, lecz na północy ci silni Mongołowie, silni dzicy ludzie północy byli niebezpieczni, byli zabijakami.
Right straight down to the equator, she was massive, you know. But of the north, those mighty Mongols, those strong uh, wild men of the north, you know, they were, they were vicious and they were killers, and, and they, they wanted spoil.
Chcieli grabieży. Chcą, żebyś coś stworzył, a oni to od ciebie zabiorą.
You want you, they wanted you to make something and they'd take it away from you.
A więc Chiny wybudowały coś, co nazywa się Wielkim Murem.
So China built what's called the Great Wall of China. It is, was, one of the seven wonders of the ancient world because it was hundreds of miles long.
Jest to, a raczej był, jeden z siedmiu cudów starożytnego świata, ponieważ był długi na setki mil.
Look over here at the far mountain range.
Patrz na ten daleki zasięg.
One, two, three.
Jedna, druga, trzecia, spójrzcie na zasięg do trzeciej góry, widzicie?
Look at the third mountain range back, clear back into this area here. You see, the third mountain, there it goes.
Trzecia góra, tam się ciągnie, po zboczu do doliny w górę następnej, a tutaj ma swoje wspaniałe stanowiska artyleryjskie i obserwacyjne, żeby obserwować wroga, który nadchodzi.
Down the mountainside, into the valley, up the next hill, and there it has its, its great art, artillery post, uh, observation post, uh, to, to watch for the enemy to come.
W dół wzgórza aż do doliny, w górę do innego szczytu i znowu w dół do doliny i w górę szczytu.
Down that mountainside, down in the valley, up to another mountain. And then down the side of that mountain into this valley and up this mountain.
Osobiście przechodziłem przez ten obszar.
And I personally walked all Through this area right here. I personally walked on the wall of, of the, of the great China Wall.
Osobiście szedłem przez mur, wielki chiński mur.
But the day came when man had so far advanced that he had ladders that he could put up over that wall.
Ale przyszedł dzień, kiedy człowiek posunął się tak daleko, że miał drabiny, którymi mógł wejść na mur. Później miał samoloty, którymi mógł most przelecieć, a więc ten mur jest teraz starożytnym monumentem niczego.
Later, he had airplanes. He could fly over that wall. So that wall is nothing now but an ancient monument of nothing, you see.
Rozumiesz? To atrakcja turystyczna dająca dużo pieniędzy dla Chin z powodu swojego wieku.
It's a tourist attraction. It makes a lot of money for them because of its age. But, but otherwise, it has no relationship to security.
Tak czy inaczej nie ma żadnego związku z bezpieczeństwem. Nie pomaga Chińczykom w czymkolwiek.
That does not help the nation of China at all. And so human armor becomes obsolete in the last two world wars.
A więc zbroja ludzka staje się przeżytkiem. Także w czasach dwóch wojen światowych.
Look at, look at the planes America used in World War One.
Spójrz na samoloty, które Ameryka używała w pierwszej wojnie światowej.
They look like toys.
Wyglądają jak zabawki. Kiedy wchodzisz do muzeum i widzisz samoloty z pierwszej wojny światowej, śmiejesz się, prawda?
When you walk through the museums and see the World War One planes, you laugh out loud, you know?
Ale nie śmiejesz się, kiedy widzisz te F piętnaście i F szesnaście brzęczące w przestworzach.
But you don't laugh out loud when you see one of those F fifteens or F sixteens buzzing through the sky. You don't laugh anymore because there has been a different kind of armor during that time.
Już się nie śmiejesz, bo był inny rodzaj pancerza w tym czasie. Ale w nowoczesnych czasach, w których żyjesz nieco dłużej, pamiętasz, jak francuski rząd zbudował linię Maginota.
But in our modern times, for you that have lived a little longer, you remember the French government built what was called the Maginot Line.
To było między pierwszą i drugą wojną światową.
That was between World War One and World War Two. They spent billions of dollars creating the Maginot Line facing Germany.
Wydali miliardy dolarów, tworząc linię Maginota przeciwko Niemcom.
And they said it would hold back the Germans forever.
Mówili, że zatrzyma to Niemców na zawsze, że Niemcy nigdy nie przejdą.
The Germans would never get through the Maginot Line. But when the Germans invaded France, they did not go toward the Maginot Line.
Jednak kiedy Niemcy zaatakowali Francję, nie przeszli przez linię Maginota.
They went down through the lowlands and came into Belgium and Holland, and they came into France around the end of the Maginot Line, and they had the French then with their backs to them.
Ruszyli przez niziny, dotarli do Belgii i Holandii i dostali się do Francji, obchodząc koniec linii Maginota. Mieli Francuzów zwróconych do nich tyłem.
That's a good way to die.
To niezły sposób, by zginąć.
And in six days, they had captured France because they did not realize they had a hole in their armor.
I w sześć dni zawładnęli Francją, ponieważ Francuzi nie zdali sobie sprawy, że mają otwór w zbroi.
And the hole was that Germany didn't come from Germany, that Germany came from Holland and, and, and destroyed their land, took their country, and they became a slave nation during the war.
Dziura była tym, że Niemcy nie przybyli z Niemiec, lecz z Holandii i zniszczyli ich ziemię. Zajęli ich kraj i stali się narodem zniewolonym podczas wojny i był to bardzo smutny dzień.
And it was a very, very sad day.
Mówisz, no cóż, tacy są Francuzi.
You say, well, that's the French. No, let's look at the Americans.
Wcale nie, spójrzmy na Amerykanów, bo rozumiesz, żyłem w Oriencie przez sporą część życia.
Because, you see, I've lived in the Orient a good part of my life. The Americans made the island of Corregidor.
Amerykanie stworzyli wyspę Corregidor.
Some people watching me have been to Corregidor.
Niektórzy z widzów byli na Corregidor.
And they made it a bastion of American power.
Uczynili z niej bastion amerykańskiej potęgi.
I have been there a number of times.
Byłem tam kilka razy.
I've seen those mighty guns, very badly rusted today.
Widziałem te wielkie działa, dziś już bardzo zardzewiałe, i także wielkie nasypy betonowe, wielkie jak miejsce, w którym teraz tutaj jesteśmy.
And the, and the great embankments there. Concrete as big as this, as, as big as this uh, place we're working in here.
Tam sobie były i myśleli, że Manila była nie do zwyciężenia w środku, w centrum portu Corregidor.
And so there they were. And they thought that, it, that Manila was invincible. Right out in the middle of the harbor was Corregidor.
I Ameryka miała tam swoje stanowiska ogniowe, wszystkie celujące w morze.
And America had their great gun emplacements all pointing toward the sea, out to sea. But when the Japanese came, they didn't come that way.
Ale gdy nadeszli Japończycy, nie ruszyli tą stroną, nie przybyli na łodziach, przybyli przez półwysep Bataan.
They didn't come in boats. The Japanese came down the Bataan Peninsula. And they came down and they invaded from the rear where we had no big guns at all.
Przybyli i zaatakowali z tyłu, gdzie nie było żadnych dział. Nie mieliśmy wielkich armat i to jest niewesoła historia Corregidor.
We had no big guns. And that's the unhappy story of Corregidor. The Japanese burnt them off the island, captured thousands of them.
Japończycy wypalili ich z wyspy, złapali tysiące z nich i zapewne słyszałeś o marszu Bataan.
And what you've heard about is the Bataan March. You've seen it in certain films where they marched them away to prison camps.
Widziałeś to na filmach, gdzie oni przemaszerowali do więzienia.
Now, in the kingdom of Israel, there was war between King Saul and the Philistines.
W Królestwie Izraela była wojna między królem Salomonem i Filistyńczykami.
And there was Goliath.
I był Goliat, który był niepokonany.
There was Goliath, and he was invincible.
Miał trzynaście stóp wysokości, to całkiem nieźle.
He stood thirteen foot tall.
Miał na sobie sześćset funtów zbroi.
That wasn't bad. He had on him six hundred pounds of armor. six hundred pounds of armor.
sześćset funtów zbroi.
Goliath had a helmet.
Goliat miał hełm.
A helmet, it was about like the one I got here, I, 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 I would say.
Hełm ten był taki jak ten, który ja tu mam. Tak bym przypuszczał. Ten waży dziesięć funtów.
He had a helmet. Yeah, that weighs ten pounds. He had a helmet as heavy as this one here, because this for sure weighs ten pounds uh, or, or, or more.
Miał hełm tak ciężki jak ten tutaj, bo ten na pewno waży dziesięć funtów lub więcej.
And, and so he had a covering coat of mail on, on him, and that uh, weighing five thousand shekels.
Miał łuskowy pancerz z brązu o wadze pięciu tysięcy syklów.
And so he had on his body two hundred seventy-eight pounds of armor.
Więc miał na swoim ciele dwieście siedemdziesiąt osiem funtów zbroi.
And he thought that he was Goliath the Invincible.
Myślał, że był Goliatem niepokonanym,
But he had a hole in that armor, and God knew where it was.
ale miał otwór w tej zbroi i Bóg wiedział, gdzie on był.
He had a square helmet on, and, and that left room for him to see with his eyes.
Miał kwadratowy hełm na sobie. Była tam przestrzeń dla niego, by widzieć oczyma i te kwadratowe miejsce dzieciak zwany Dawidem wziął kamień i procę i rzucił z całą swoją siłą.
And in that square place there, a little kid named David took that stone and took that sling, and he threw it with all of his might. And God put his radar on that thing, and it buzzed straight into his forehead.
Bóg zainstalował radar na ten pocisk i trafił prosto w jego czoło. Mówisz o olbrzymie, który był zaskoczony, ledwo wiedział, co go miało spotkać.
You talk about a giant being surprised. He, w- he hardly knew what was coming.
Nie mógł uwierzyć, że osiemnastoletni chłopak mógł z nim walczyć.
He didn't, he couldn't believe that a little kid about eighteen years old would even fight with him. He was cursing and blaspheming and gonna offer David up to the animals to eat and, and so forth.
Przeklinał go i miał go zamiar złożyć zwierzętom do zjedzenia i tak dalej.
And by that time, that thing hit him in the head.
A w tym czasie pocisk uderzył go w głowę. Nie wiedział, co go trafiło.
He didn't know what hit him.
Upadł na ziemię, a Dawid ruszył naprzód i jak widzisz, wziął jego miecz, odciął mu głowę i to był koniec tego giganta.
He fell to the ground, and David rushed forward and, and as you can see there, took his sword, cut his own head off, and that was the end of that giant.
To była dziura w jego zbroi.
There was a hole in his armor.
Nie chcemy, żebyś ty miał otworu w swojej zbroi.
And now, we don't want you to have a hole in your armor. No, we don't want that.
Chcemy, żebyś miał całą zbroję, którą Bóg przygotował dla ciebie.
We want you to have all the armor that God has prepared for you. We find all through history, I was reading in the Bible about a person maybe you hadn't even studied about.
Znajdujemy to przez całą historię. Czytałem w Biblii o osobie, o której ty może nawet się nie uczyłeś.
There was a great Egyptian giant.
Był taki wielki egipski gigant.
This was a Philistine giant.
Był Filistynem.
The Bible uh, speaks in First Chronicles chapter eleven, verse twenty-three, about Benaiah, who with a wooden staff, or which is a long stick, that he plucked, he plucked the spear out of the hand of, the, of a giant.
Biblia w pierwszej księdze Kronik jedenaście dwadzieścia trzy mówi o Banajasie, który drewnianą rózgą, która jest długim kijem, wytrącił włócznię z dłoni giganta.
Here is a staff.
Tu jest rózga, taka sama, jaką używałem w lekcjach o Dawidzie.
Uh, this is the same staff that I used in the lessons about David, the ten lessons that we made in home.
To taka sama rózga, jaką pasterze używali, by popędzać swoje owce.
This is the same staff. The shepherds used it to prod their sheep along. The, the, the shepherds used it, uh, you know, uh, well, to hit something if they had to.
Pasterze używali ich, żeby coś uderzyć, jeśli trzeba było, ale głównie była dla dyscyplinowania owiec i podpierania się.
But it was not mainly for that. It was for disciplining the sheep and, and for him to use more or less as a walking stick. And, and here was a, a giant, a giant.
I był sobie olbrzym.
And, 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 uh, and we find that that giant had a tremendous spear.
Dowiadujemy się, że ten olbrzym miał wielką włócznię.
And, and that, and that Benaiah, one of David's men, that he slew, this is in First Chronicles eleven twenty-three, that, that he slew an Egyptian, a man of great stature, five cubits,
Banajas, jeden z ludzi Dawida, zabił, to jest pierwsza księga Kronik jedenaście dwadzieścia trzy, zabił Egipcjanina, człowieka wielkiego wzrostu pięciu łokci, to około siedem i pół stopy.
about seven and a half feet, and, and the Egyptian's hand was a spear like a weaver's beam, about ten or twelve foot long.
Egipcjanin miał w ręku włócznię grubą jak wał tkacki o dziesięciu dwunastu stopach długości.
Now, a weaver, uh, when he's making cloth, has a piece of wood that goes back and forth, uh, clear across it.
Tkacz, kiedy robi płótno, ma kawałek drewna, który idzie w przód i w tył.
It'd be eight or ten foot long.
Może mieć od ośmiu do dziesięciu stóp długości.
It, it was like a weaver's beam, and he went down to him with a staff, like I showed you there.
Była jak wał tkacki. A on podbiegł do niego z rózgą, jak wam tam pokazałem, wybił włócznię z ręki Egipcjanina i zabił go nią.
He plucked the spear out of the man's, out of the Egyptian's hand, and slew him with his own spear. Now, here was an international bounty hunter.
Był międzynarodowym łowcą nagród, walcząc z Izraelem zarabiał pieniądze, był wynajętym zabójcą.
He was over there <laughs> fighting Israel, making money. An international bounty hunter. He was a hired killer.
Chciał dać znać wszystkim, że ma moc do zabijania.
He, he wanted to tell everybody that he had the power to kill. Uh, he was a hired killer. He depended on his size, and he depended upon his armor.
Polegał na swoim rozmiarze i zbroi.
And so here was a man, some say stood about ten foot tall.
A więc był sobie człowiek, według niektórych miał dziesięć stóp wzrostu.
That was Doctor Dake that said that.
Doktor Dake tak powiedział.
He had an armor that seemed to be formidable, and it just, it just didn't, it just didn't, didn't stand.
Miał zbroję, która zdawała się być potężna, jednak nie wytrzymała.
Here was a man that came to him, and he took his own spear away from him, and then he slew him.
Był człowiek, który zbliżył się i wziął od niego włócznię, a później zabił go jego własnym orężem.
He slew him with his own, his own spear.
A więc była szpara w zbroi, otwór w niej.
So there was a crack in the armor, and, and, and there was a hole in the armor.
Co wam próbuję przekazać, mówiąc o otworze w zbroi?
What I'm trying to, to bring to you in the hole in the armor is don't make your own armor.
Nie róbcie własnej zbroi i nie myślcie, że jesteście bezpieczni na własną rękę.
And don't think you're safe on your own. That our security is in doing what Jesus wants us to do.
Nasze bezpieczeństwo jest w robieniu tego, co Jezus chce, żebyśmy robili, i nasza ochrona jest w zbroi Ducha Świętego.
And our security is in the armor of the Holy Spirit.
I jeśli ją nałożymy, nauczymy cię dokładnie.
And if we will put on this armor that we're gonna teach you about very thoroughly, that, that if you put on this armor, you will have safety in, in Jesus' name.
Jeżeli nałożysz tę zbroję, będziesz mieć bezpieczeństwo w imieniu Jezusa.
We hear one of the most amusing things about armor in the Bible.
Słyszymy zabawne rzeczy o zbroi w Biblii. W pierwszej Księdze Królewskiej dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć powiedziane jest, że król Izraela Ahab i Jehoszafat, który był nazywany królem Judy, wyruszyli do Ramot Gilead walczyć.
It's in First Kings chapter twenty-two and verse twenty-nine. It says the king of Israel, whose name was Ahab, and Je- Jehoshaphat, who was called the king of Judah, that they went up to Ramoth Gilead to fight. And, and the king of Israel said unto Jehoshaphat, may I dis- disguise myself and enter into this battle, and you put on your robes.
I król Izraela powiedział do Jehoszafata: przebiorę się i pójdę na bitwę, ty zaś ubierz się w swoje szaty.
You know, he didn't want to look like a king.
Wiecie, nie chciał wyglądać jak król.
And the king of Israel disguised himself and went out to battle.
Następnie król Izraela przebrał się i poszedł na bitwę, a więc wyglądał jak zwykły żołnierz, a król Syrii rozkazał swoim trzydziestu dwom dowódcom rydwanów: nie walczcie ani z małym, ani z wielkim, tylko z samym królem Izraela, którym był Ahab.
So he, he looked like a regular soldier. But the king of Syria commanded his thirty-two captains that, that ruled over his chariot, saying, now fight neither with small nor great, only with the king of Israel, which was Ahab. Kill one man, Israel, uh, Ahab.
Zabijcie jednego człowieka Izraela, Ahaba.
So it came to pass when the captains of the chariot saw Jehoshaphat, that was the king of Judah, they said, surely this is the king.
A gdy dowódcy rydwanów zobaczyli Jehoszafata, to był król Judy, powiedzieli: na pewno on jest królem Izraela.
And so they turned aside to fight against him, and Je- Jehoshaphat cried out, hey, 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 I'm not the man, I'm not the man, I'm not the man.
I zwrócili się przeciwko niemu, aby z nim walczyć, ale Jehoszafat wydał okrzyk: hej, hej, to nie ja, to nie ja, pomyłka.
And it came to pass, when the captains of the chariots perceived that it was not the king of Israel, they turned back from pursuing him.
Kiedy dowódcy rydwanów zobaczyli, że on nie jest królem Izraela, odstąpili od niego. Teraz patrzcie na werset trzydzieści cztery.
Now look at verse thirty-four. A certain man drew a bow at a venture.
A pewien mężczyzna na ślepo naciągnął łuk.
That means he took his bow and put an arrow into it and just shot it, you know, just shot it in, in, into the air.
To znaczy wziął swój łuk, ustawił strzałę i strzelił. Wiecie, po prostu wystrzelił w niebo. I powiedziane jest, i ugodził króla Izraela.
He just shot it into the air. And he says it smote the king of Israel. He wasn't dressed like a king, you know.
Nie był ubrany jak król, nie miał królewskich szat, ale ugodził króla Izraela między spojenia pancerza.
He didn't have on the royal garment. But it smote the king of Israel between the joints of the Between the neck and the breastplate, but between the joints here, and therefore he said to the driver of the chariot, turn, turn, turn your hand and carry me out of the host.
Między szyję i napierśnik. A ten powiedział swojemu woźnicy: zawróć i wywieź mnie z pola bitwy, bo jestem ranny.
I am wounded. And verse thirty-five says that even he died.
Werset trzydzieści pięć mówi, że zmarł.
And so here was a, a wicked king who didn't serve God and didn't love God and didn't serve God, that this man, just as an ordinary soldier, destiny knew where to find the hole in his armor.
A więc był sobie nikczemny król, który nie służył Bogu, nie kochał Boga i tak jak zwykłemu żołnierzowi los odszukał otwór w jego zbroi. Przeznaczenie, nie możesz się skryć przed Bogiem
Destiny knew you can't hide from God, and you can't call yourself secure, whether it's in the stock market business or whether it's in the plantation business or, or whether it's in, in manufacturing of goods business.
i nie możesz zwać się bezpiecznym, nieważne czy pracujesz na giełdzie papierów wartościowych, czy na plantacjach, czy produkcji towarowej. To nieistotne.
It don't matter. It don't matter. You cannot fabricate an armor that God cannot penetrate.
Nie możesz stworzyć zbroi, której Bóg nie przebije.
That is not possible.
To jest niemożliwe. Był sobie król, który myślał, że tego dokonał i między szyją, tam niżej, tamten człowiek postrzelił go przypadkowo, strzelając w niebo.
<clears throat> Here was a king that thought he had it all made, and between the neck and down here, that man shot it at a venture, just shot it in the air. It came down and got him, got him.
Strzała spadła i go dopadła.
Went right straight down in toward his heart there.
Przeszyła go prosto do serca.
And as you read on, on your screen there, the blood covered the whole bottom of the chariot, and when the sun went down, he died.
I jak zdołałeś przeczytać na ekranie, krew zalegała całe dno rydwanu, a kiedy słońce zaszło, on umarł.
He was a brave man. He didn't run and hide. He stayed right out there in the battle till the sun went down.
Był odważnym człowiekiem, nie uciekał, został na bitwie aż do zachodu słońca, ale jego zbroja została przebita.
But then he, his armor had been penetrated. Now you say, how can there be a hole in our armor?
Zapytasz, jak może być jakaś dziura w naszej zbroi?
All right.
No dobrze, pokażemy wam na tych lekcjach, jak część twojej zbroi stanowi miecz.
We're gonna show you in, in these lessons how part of your armor is the sword. That the sword is part of your armor.
Miecz jest częścią zbroi.
And, and, that, and that if this sword isn't sharp, you say, well, what is a sword?
Ten miecz nie jest ostry. Zapytasz, czym jest miecz?
We're gonna teach you that the sword is the Word of God.
Nauczymy cię, że miecz jest Słowem Bożym. I to jest twoja ochrona.
And this is your protection. And the sword is the Word of God.
Miecz jest Słowem Bożym i jeśli go nie masz w sercu,
And if you don't have the Word of God in your heart, then you don't have on the right armor.
nie masz nałożonej odpowiedniej zbroi.
You see? So you can be destroyed because you don't have the Word.
Rozumiesz? Możesz być zniszczony, bo nie masz słowa. Jezus, tak cię nauczymy, wrócimy do tego, używał Słowa Bożego do swoich zwycięstw.
Jesus, as we're gonna teach you when we get to that, he used the Word of God for his victories. He won, he won his mighty victories by the Word of God.
Zwyciężał swoje wielkie bitwy Słowem Bożym.
And we're gonna teach you how to do the same.
Nauczymy cię, jak czynić to samo.
So the sword must be sharp, and it must have a sharp point, and it must be ready in order for you to win that battle.
A więc miecz musi być ostry, z ostrym zakończeniem. Musi być gotowy, abyś wygrał tę wojnę.
And the shield, the shield can be broken.
A teraz tarcza. Tarcza może być przebita.
Now this shield is not broken, but I have seen this is made of wood from the Philippines.
Ta tutaj nie jest uszkodzona, jest zrobiona z drewna z Filipin.
I have seen where it was all cracked.
Widziałem fragmenty, gdzie była popękana.
This one being a very fine piece here, uh, has not cracked, although I've had it for a great number of years.
Ta jest w bardzo dobrym stanie, nie jest popękana, mimo że mam ją od wielu lat.
Uh, but here you have a shield.
Tak więc tu masz tarczę.
And, and this shield, the eyes are way down here.
Jej oczy, zobacz, co ma ponad głową.
Look what you have above your head there. You have a whole foot above your head.
Cała stopa długości ponad czołem.
And, and, uh, it's, it has one of their heathen gods on it, you see.
Ma na sobie wizerunek pogańskiego boga, widzisz?
One of their heathen, one of their heathen gods on it.
Jednego z ich lokalnych bożków.
But if the shield is cracked and broken, then your faith is gone, because it says that the shield is your faith, and it will be gone.
Lecz jeśli tarcza jest popękana i zniszczona, twej wiary nie ma. Powiedziane jest, że tarcza to twoja wiara.
And then your feet should be shod with the preparation of the gospel.
I jej nie będzie. W takim razie twoje stopy powinny być przepełnione Ewangelią, muszą być w solidnym obuwiu i jeżeli nie posiadasz duchowego obuwia do ochrony przed wrzoścami, wężami i tak dalej,
There has to be strong footwear. And if you don't have on the spiritual footwear to protect you from briars, from snakes, from all All kinds of things. If you don't have on the proper footwear to keep your foot covered and to have you mobile to where you can run across briar, across stones, across rough terrain, climb mountains.
Jeśli nie masz odpowiedniego obuwia do zakrycia stóp i do poruszania się przez brzoźce, kamienie, nieprzyjazne podłoże, wspinania się na góry, jeśli nie masz odpowiednich sandałów, nie uda ci się.
If you don't have the right kind of sandals on, you are not gonna make it, you see?
A więc mogą być i otwory w chrześcijańskiej zbroi.
And, and so there can be holes in the Christian armor. That's what we want to say.
O tym chcemy dzisiaj powiedzieć.
We want to put, there can be holes in it.
Mogą gdzieś tam być. I nie możesz za to winić Boga.
And then you can't blame God. God gives the armor.
Bóg daje zbroję, jest darmowa.
It's free.
Wszystko, co musisz zrobić, to wziąć ją i użyć.
All you have to do is to take it and you're to use it. And then the helmet is called the helmet of our salvation.
Hełm nazywany jest hełmem zbawienia. Hełm zbawienia oznacza brak zaufania w humanizm.
And, and so the helmet of our salvation means that we don't trust, for example, in humanism.
Na przykład
Our helmet, our helmet of salvation has no relationship to humanism.
nasz hełm zbawienia nie ma powiązania z humanizmem.
We're gonna teach you more about this when we get to the various pieces uh, of, of, of the equipment.
Pouczymy was o tym, gdy dojdziemy do różnych części ekwipunku.
All we want to show you now is that trust not in your own understanding and trust not in your own strength, and don't think that you can get enough education to see you through this life, and don't think that you, uh, can get advancement, maybe because of your family or because of good fortune or about knowing somebody, uh, that you're gonna make it.
Na razie chcemy wam pokazać, by nie ufać swojemu własnemu rozumowi i sile. I nie myśleć, że możecie zdobyć wykształcenie, by przejść przez to życie. Nie myślcie sobie, że możecie gdzieś się posunąć za sprawą rodziny, czy jakiemuś szczęściu, czy przez znajomości, że wam się uda.
There are holes in human armor.
Istnieją dziury w zbroi ludzkiej.
The only place that is truly invincible is the armor of God.
Jedyne miejsce, które jest prawdziwie nieprzebijalne, to zbroja Boża.
When you put on the total armor, and it keeps saying that in our reading here, put on the whole armor.
Kiedy nałożysz całą zbroję, i będę to mówił cały czas, nałóż całą zbroję, nałóż na siebie całą zbroję.
Put on the whole armor. No need of putting on the helmet if you're not gonna wear the breastplate.
Nie ma potrzeby w noszeniu hełmu, kiedy nie włożysz napierśnika. Nie ma potrzeby w noszeniu hełmu, kiedy nie masz miecza, rozumiesz?
No need of having a helmet if you don't have a sword. You see, you've got to have the total armor of God to find your, you know, that you are fully covered and that you have total victory.
Musisz mieć cały komplet zbroi Bożej, aby być w pełni zakryty i masz całkowite zwycięstwo.
Now, God wants you.
Bóg chce, żeby każdy wierzący miał całkowite zwycięstwo.
God wants every believer to have total victory. When we come to the Lord for our salvation, He wants to give us total victory in our spiritual life.
Kiedy przychodzimy do Pana po nasze zbawienie, chce nam dać całkowite zwycięstwo w naszym życiu duchowym.
He doesn't want anybody defeated.
Nie chce nikogo pokonanego, wygnanego, nie chce, żeby ktokolwiek był utrudzony i obciążony.
He doesn't want anybody cast down. He doesn't want anybody to, to become weary and heavy laden. He doesn't want anybody to regress and to go backwards.
Nie chce, żeby ktokolwiek się cofał. Bóg chce, abyś maszerował chwalebnie, wspaniale, ku nowym zwycięstwom każdego dnia.
God wants you to march gloriously, wonderfully into new victories every day. Now, you can do that.
Możesz to uczynić.
God can help you to do it.
Bóg może ci w tym pomóc, dać ci siłę, żebyś to zrobił.
God can give you the strength to do that. But what you have to know from the very conception and, and, and from the beginning is that if you do not accept the armors of God, and if you do not use the armors of God, and if you do not permit God to guide you, then you for sure will not have the victory that God wants you to have.
Ale to, co musisz wiedzieć od samego początku, to jeśli nie zaakceptujesz zbroi Bożej, nie użyjesz jej i jeśli nie dopuścisz Boga, żeby cię prowadził, to na pewno nie osiągniesz zwycięstwa, które Bóg chce, żebyś miał.
And so today is the day to get all this armor together.
A więc dziś jest dzień, żeby zebrać całą zbroję naraz. Nie słyszałem o kimkolwiek, kto dawałby serię wykładów na ten temat.
I haven't heard anyone, uh, give a series of lectures on, on, on this subject. And, and I had it on my spirit for, oh, for several months.
Leżało mi to na duszy przez kilka ostatnich miesięcy.
I just wanted to so bad.
Bardzo chciałem to wygłosić i cieszę się, że nadszedł czas, kiedy mogę przyjść prosto do was i powiedzieć: nałóżcie, nałóżcie pełną zbroję Bożą.
And I'm glad the time has come when I can come right there to you and say, put on the whole armor of God. And if you will put on God's armor, the devil cannot penetrate it.
I jeśli nałożycie zbroję Bożą, diabeł nie przebije jej.
The devil can't find holes in it.
Nie może on znaleźć otworów w niej.
The devil cannot beat you up, and the devil cannot destroy you.
Diabeł nie może cię sprać i diabeł nie może cię zniszczyć.
With God's armor, you've got the promises of heaven.
Ze zbroją Bożą masz obietnicę nieba.
Yeah, You've got all the witness of people like Moses.
Masz tego świadectwo od takich ludzi jak Mojżesz, on nie przegrał, Eliasz, on nie przegrał, Jezus, on też nie przegrał, Paweł nie przegrał, Piotr nie przegrał.
He didn't lose. Elijah, he didn't lose. Jesus, he didn't lose. Paul, he didn't lose. Uh, Peter, he didn't lose. And all the men of all the ages.
Wszyscy ludzie wszystkich czasów.
John Wesley didn't lose.
John Wesley nie przegrał, Marcin Luther nie przegrał, John Knox nie przegrał, widzisz?
Martin Luther didn't lose. lose. John Knox didn't lose, you see. And, and in our time, these great men that are ministering throughout the world today, they're not losing because they have on the armor of God.
I w naszych czasach ci wspaniali ludzie, którzy zarządzają światem, nie przegrywają, bo posiadają zbroję Bożą.
Now, as we're gonna teach you in another lesson here, the devil cannot see the armor.
Na następnych lekcjach nauczymy was, że diabeł nie może zobaczyć zbroi. Nie widzi twojej duchowej zbroi, widzi tylko rzeczy naturalne.
Cannot see your spiritual armor. He can only see natural things. And when he cracks you side the head and it don't hurt, he says, wow, what a hard head.
A kiedy wbija ci się do głowy i to nie boli, mówi: wow, co za twardy łeb.
He don't know you've got on the helmet.
Nie wie, że masz hełm.
And when he goes dashing at you and that sword gets him, which is the word of God, he says, whoo, I wasn't expecting it.
I kiedy zamachuje się na ciebie, a miecz go dosięga, który jest Słowem Bożym, mówi: o, nie spodziewałem się tego, rozumiesz?
You see? And so the devil cannot see the armor, but you can see it.
A więc diabeł nie widzi zbroi, ale ty ją widzisz, ja ją widzę, bo wiemy i rozumiemy zbroję Bożą.
I can see it because we know and understand the armor of God. It is so beautiful.
Jaka ona jest piękna, wspaniała i chcemy, żebyś wiedział od teraz, po pierwsze, żebyś zdobył zbroję od Ducha Świętego, po drugie, żebyś udał się do obozu treningowego, nauczył się, co znaczy Słowo Boże, co znaczy tarcza wiary.
It is so great. And we want you to know right now, number one, that you get the armor from the Holy Spirit. Number two, that you go through the boot camp. You learn what the Word of God means. You learn what the shield of faith means, you see. And, and you learn all the meaning of these six pieces of armor, of what they mean to you, and then you put them on you.
Nauczysz się znaczeń tych sześciu fragmentów zbroi, co dla ciebie znaczą, a później je założysz.
You don't hang them on a wall.
Nie zawieszaj jej na ścianie, to nie jest dekoracja.
They're not decoration pieces. Then you put them on you, and in your daily walk, you can know only victory.
Później nakładasz je na siebie i w życiu codziennym możesz znać tylko zwycięstwo, tylko radość, tylko spokój.
You can know only joy. You can know only peace.
To wspaniałe życie, kiedy masz całą zbroję Bożą.
<laughs> It's a great life when you got on the whole total armor of God. You can laugh at the devil and say, you can't touch me.
Możesz śmiać się z diabła i mówić, mnie nie dotkniesz.
That's right. You can laugh at the world and say, you don't deceive me, because you have on the total armor of the Most High God.
Właśnie tak. Możesz śmiać się ze świata i mówić, mnie nie zwiedziesz, bo masz na sobie całkowitą zbroję Najwyższego Boga.
May I urge you to put on that armor.
Chciałbym Cię poprosić o nałożenie tej zbroi.
And remember, and that in all of history, there have been holes in man's armor.
I pamiętaj, że w całej historii były dziury w zbroi ludzkiej.
There has never been human armor that didn't have somebody that would penetrate it finally and cast him down.
Nigdy nie było takiej zbroi, którą by ktoś nie spenetrował, ale ze zbroją Najwyższego Boga masz pewność, że nie jesteś przegranym i nigdy nim nie będziesz,
But with the armor of the Most High God, you have an assurance you are not a loser, and that you will never be a loser, but that you will be a winner.
ale będziesz zwycięzcą.
May I bless you. Now, Lord, we thank you for so many beautiful people who, who, who watch and hear these programs.
Błogosławię was. A teraz, Panie, dziękujemy Ci za tak wielu pięknych ludzi, którzy widzą i słuchają tych programów.
We thank you for those millions of people.
Dziękujemy Ci za te miliony ludzi, a teraz prosimy Cię, pobłogosław każdego z nich.
And right now, we ask you to bless every one of them. We don't want one loser.
Nie chcemy ani jednego przegranego, ani jednego zdeptanego, ani jednego pokonanego.
We don't want one to be trampled on. We don't want one defeated. We want every one of them to know the Most High God and His armor given free to every born-again Christian, and that we, with that armor, win life's battles.
Chcemy, żeby każdy z nich wiedział o najwyższym Bogu i Jego zbroi danej za darmo do każdego nowonarodzonego chrześcijanina i abyśmy z tą zbroją wygrali życiowe bitwy.
And so we ask, Lord, that you will truly bless each one and everyone that's watching me, and I thank you for it.
A więc prosimy Cię, Panie, o prawdziwe błogosławieństwo każdego, który ogląda mój przekaz i dziękuję Ci za to.